To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice, mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. Witam Państwa Tomasz Smokowski, a ze mną mecz komentować będzie Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
W takim składzie gospodarze zaczynają ten mecz. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem jeden cztery cztery dwa z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
I ruszyła pierwsza połowa. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Dobra teraz obrona bramkarza.
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Traci tę piłkę bez faulu. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Strzał teraz! Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Ich wiederhole, der kleine Simon wartet am Eingang von Block vierzehn auf seine Eltern.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Szansa, aby wyjść na prowadzenie. Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Mija teraz bez kłopotu. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Może teraz dobrze dograć do partnerów. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Była w tym moc. Zabrakło precyzji. Dośrodkowanie mija szesnastkę.
Statystyka posiadania mówi o tym meczu wszystko. Jeśli ktoś tutaj nie zagra odważniej, jeśli nie zaryzykuje, ten bezbramkowy remis utrzyma się już chyba do końca.
Uwaga, bo z tego może być szansa na bramkę. No proszę. Uwaga, będą prowadzić! Nie patyczkuje się teraz. Wybija piłkę. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Rusza więc pierwsza połowa. Dobra teraz obrona bramkarza.
Piłka znów w grze. Przed nami kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. Zobaczymy, czy któraś z drużyn zdoła sięgnąć po prowadzenie i je utrzymać. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Wyblok! Ależ to zrobił! Koulibaly. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Dobrze go tam wypuścił. O nie, co tu się stało? Strata. Dobrze, piłka nadal na boisku. Przeciwnik mocno go teraz naciska. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Do bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Może coś być z tego podania. Czy trafi do siatki? Ciekawe, jak wykorzystają rzut rożny. Mecz wyrównany, wciąż nie ma zwycięzcy. Stały fragment gry mógłby okazać się być decydującym.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Do końca zostało już tylko pięć minut. Koulibaly. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Piłka w grze. Dobra teraz obrona bramkarza. Ciekawe, jak wykorzystają rzut rożny. Mecz wyrównany, wciąż nie ma zwycięzcy. Stały fragment.